Radny Sępólna Krajeńskiego z prokuratorskimi zarzutami. 34-letni Mateusz O. został zatrzymany m.in. w związku z uprawą konopi innych niż włókniste i produkcją środka odurzającego. Prokuratura rejonowa wystąpiła do sądu z wnioskiem o tymczasowy areszt. Sprawa ma charakter rozwojowy.
Mateuszowi O. przedstawiono zarzut uprawy znacznej ilości konopi innych niż włókniste. Postawiono mu również zarzut wytworzenia znacznej ilości środka odurzającego w postaci ziela konopi innych niż włókniste. Za to przestępstwo grozi kara pozbawienia wolności od 3 do 15 lat. Przedstawiono mu również zarzut kradzieży energii elektrycznej i za to przestępstwo grozi kara pozbawienia wolności od 3 do 5 lat. Mateusz O. został przesłuchany. Złożył stosownej treści wyjaśnienia. Prokurator złożył wniosek do Sądu Rejonowego w Tucholi o zastosowanie wobec podejrzanego środka zapobiegawczego w postaci aresztu tymczasowego na okres 3 miesięcy.